Załóżmy narty, zanim wsiądziemy na wyciąg. Ja nie. Dopiero kiedy się nauczę, jak się na tym stoi. Kiedy będziecie gotowe, wskakujcie na krzesełko. Chodź, Scooby, możesz jechać z nami. To proste, Stanley. Musisz wsiąść i się trzymać. Dobrze, Oli. A co to takiego? Nie dotykaj tego. To się otwiera, widzisz. Uważaj! O! Stanley, wracaj tu! Dosyć tych żartów! Co się dzieje, Skubi? Patrzcie, ogromne ślady stóp! Sprawdźmy, dokąd prowadzą. Do szałasu z nartami. Ja? Witam w chacie chciarzy! Jestem Hans Edelweiss, instruktor. Chcecie lekcje, ja? Ja? To znaczy tak. E, chyba tak. E, na pewno tak. Mamy mnóstwo śniegu. Gut narty. Weź parę lekcji, kudłaty. Dziewczyny i ja wypróbujemy stok. Jesteście z hotelu, ja? Tak. Widzieli Eti? Jasne, że widzieli. Bardzo straszny, ja? Jo, jo. No co na razie, kudłaty. Spotkamy się na dole. Welma Dafne, chodźcie. Weźmy kilka lekcji, oli. Myślę, że lepiej będzie, jeśli tylko popatrzymy i zjedziemy na dół wyciągiem. Teraz Stań prosto i trzymaj kijki. O tak! E, e, nie utrzymam równowagi. Patrz oli, Sanki! To jest to bogan. Można tu usiąść. Przejedźmy się. Stanley, uważaj. Te rzeczy mogą być niebezpieczne. Złaś! Stąd, Stanley. O, Stanley! Zrób coś.

Paki, jeszcze nie widziałam takiego zjazdu. Yeti? <tryk> Yeti? Spokojnie, to nie Yeti, to Pan Hardy. Wielkie dzięki, Oli. Fajna jazda. <tryk> Czy możemy zjechać jeszcze raz?